Cześć, z tej strony Ania i witam Was na moim kanale w grze The Sims cztery. Tak, na moim kanale będą się też pojawiały różne inne gry typu Don't Starve i tak dalej. I no może zacznijmy już od rozgrywki. Mm, stworzymy sobie nową rodzinkę, w której będę tylko ja. E, pff, po,
Malin Quim.
po pierwsze nazywam się Ania, a nazwisko, no zapalę lampkę, bo słabo widzę.
Ooh.
E, nazwisko sobie wylosuję. Chwila.
Hmm.
Kurek. Nie, dobra. Zuch, kurek, żubr. Okej, będę Ania Żubr. E, pff. Teraz zrobię coś z moją postacią, bo tak nie bardzo widzę, żeby to ona mnie przypominała. Dlatego będzie małe cięcie, a ja wtedy przygotuję już moją simkę do właściwej gry.
Hmm.
Dobra. Albo nie, w ogóle stwierdziłam, że jednak zrobię ją z wami. Już sobie ustaliłam taką typową twarz jakby dla mnie, bo tak jeszcze tutaj chwil, kilka elementów poprawimy i będzie, miejmy nadzieję, że dobrze. E, najpierw nie robimy mi włosów, bo teraz tak, edycję detali. Może trochę bardziej mam większą głowę. E, brwi trochę takie... Ojej, nie mam tu lusterka, bardzo źle. E, tak, mam większe oczy, troszkę, minimalnie. Uszy, uszy są spoko, nos. Jaki ja mam nos? Chwila, próbuję sobie wyczuć. Mam na pewno większy nos, bo to... Mm. Okej, sobie trochę powiększymy. Okej. Tutaj. Tak. Kości policzkowe zostawmy. Tutaj może bardziej takie. Czy to wszystko? Tak, myślę, że to wszystko w formie twarzy. Jeszcze tylko oczy, kolor oczu zmienimy i w ogóle. E, włosy. Chwila, bo jeszcze detale skóry. Ja mam piegi, mam piegi. Tak mało piegów. Nie, tak mało piegów właśnie. Nie mam żadnych pieprzyków, nie mam zmarszczek. Mm. Mm. I ja mam włosy blond. Tylko właśnie nie wiem jaki blond, bo na pewno to nie są takie jasne. Ale dobra, weźmy te. Ja zazwyczaj chodzę w kucyku. Tu mamy kucyk i mamy kucyk jeszcze gdzie? Tu. Ym. Tak, to jest ta moja jednak fryzura. Teraz zajmiemy się sylwetką. To trochę grubsza. E, Ustawiamy mięśnie. Ok. Tu trochę więcej. Trochę mniej. Barki dobrze. Ok. Mm. Tak mniej więcej wygląda moja sylwetka. Nie mam żadnych tatuaży. Nie mam, nie mam. E, teraz ustawiamy sobie strój codzienny. Sobie zrobimy już tutaj, żeby kategoria stylu codzienny, bo jakoś tak... Hmm. W jakich ja rzeczach chodzę? W ogóle chciałam wam jeszcze pokazać, ponieważ już są prawie święta i w... O, są takie ładne sweterki. Są śliczne według mnie. Chwila. O, są, dla mnie są wręcz idealne. Są takie bałwanek i renifer. Tylko sobie któryś z nich ustawimy. No, są, dla mnie są takie milutkie i słodziutkie. Mm, ja lubię takie rzeczy. Okej. Chociaż bardziej czarny, o.
Ah.
Jeszcze jedną rzecz, którą zauważyłam. Mam okulary. Okulary, okulary. Ostatnio zmieniałam sobie okulary, dlatego mm, takie? Nie wiem, dlaczego ta głowa mi się wydaje taka bardzo... O. Okej, powiedzmy, że to ja. E, sobie teraz spodnie.
Hmm.
Spodnie, ja zazwyczaj chodzę w czarnych spodniach. Hmm. Okej, teraz buty. Buty, buty nie na obcasach. Nienawidzę chodzić na obcasach. Eee, a ogólnie no, pff, zazwyczaj może jakieś trampki, bo tak w różnych butach chodzę, ale trampki są fajne. Ojej! Teraz tak się przyglądam z bliska temu. E, cechami zajmiemy się na końcu. O Boże, o Boże. Ściągnijmy ten kapelusz. Proszę. I kolczyki, bo ja zazwyczaj nie noszę kolczyków. Na oficjalne. No cóż, taka sukienka. Sukienka jest ładna. Chociaż ja rzadko chodzę w sukienkach, ale...
Ah.
O, to niekoniecznie jestem do końca ja.
Hmm.
To będzie taka wyady-, wy-, wyide-, wyidealizowana ja. Czy są jakieś płaskie? Nie ma żadnych płaskich. No dobra, bierzemy te. Mm. Chwila, sobie podsunę krzesło tylko. E, teraz sportowe. Ja taka zbyt sportowa to nie jestem, no. Tak. Ten, ale zazwyczaj bluza i jakieś krótkie spodenki albo takie dotąd. Tylko może takie bardziej takie... Okej, buty, buty, hmm, buty.
O, coś w tym stylu. Ja mam do snu. Do snu to są fajne piżamy, z tego co widziałam. E, bo już grałam wcześniej w Simsy, z tym, że to jest tak, że no ja coś tam pogram, potem nie pogram i zapominam. I po prostu no czasami widzę, że są jakieś... Pamiętam, gdzie coś jest, a czasami nie. Imprezowe. Imprezowe. O, to jest nawet ładne, ale to jest za krótkie jak dla mnie. No chyba, że w dodatkach nie było leginsów kiedyś. Tak mi się wydawało.
Ah.
Leginsy. Były takie. Bardziej leginsy, o. To są leginsy, to są rajstopy. No, wydawało mi się, że wcześniej były. O, nie, bo to się zepsuło. Hmm. Pamiętam, że były takie...
Hmm.
Nie, nie pamiętam. E... Okej, na imprezę, na imprezę. No cóż, czarne spodenki, jak to zwykle ja. Może jakaś ładna bluzka. Taka, albo może takie coś bardziej? Tak, ewidentnie bardziej takie. Butki, no to ja nie lubię obcasów, może sobie balerynki wsadzę na stopy.
Ah.
Tak, to był dobry pomysł. E, jeszcze okulary. Mm. Okulary, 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 to są e, moje czarne. Tak, jeszcze kąpielowe. Kąpielowe do pływania. Hm. Ja tak często to nie pływam w sumie, mam uczulenie na chlor. Także... Ale to się wymyśli zaraz. O. Mogę tak biegać.
Hmm.
Okej, a więc to jestem ja. Tak mniej więcej wyglądam. E, jeszcze aspiracja. Ja lubię
Ah.
gotować. E, się chwilę zastanowię nad tymi cechami. Zrobię cięcie i mm, Wymyślę resztę i wam pokażę. Okej, sobie wybrałam. E, wybrałam sobie cechy kreatywna, no bo no, coś tam do kreatywności mam. Towarzyska i wesoła. No i tak się mniej więcej ja prezentuję. Się jeszcze przebiorę w normalny strój. O, tak nie będziecie widzieć. Ale w sumie sobie stwierdzę, że nie ten sweter. Jednak nie, nie sweter. E, dlaczego to są golfy? Dlaczego nie ma jakichś ładnych... Nie golfów. To jest ładne. Dajcie mi to. Okej. Tak się pokazuję ja. E, no i myślę, że nikogo jeszcze nie robimy, bo to jakby będą moje przygody. E, I no, będziemy nią grali. Tak, to jestem ja. Mm. No, znajdziemy sobie jakiś mały, przytulny domek. Jeszcze chcę wam pokazać, wstawiłam go wcześniej. Oj, zaraz się coś wymyśli, bo coś chyba źle zrobiłam. E, sobie z taką jakąś małe, mały zakątek wstawimy, żeby... Bo nie będę budować domku, bo w tym jestem słaba, strasznie słaba. To jest jakaś ciepła chatka. Samotny strumyk. Chociaż może ciepła chatka jednak bardziej? Hmm. Tak, to są jeszcze moje rodzinki, którym kiedyś tam, kiedyś tam grałam. Może Altana Agaw jednak? Dlaczego tu jest dinozaur? Okej, nieważne. Dobra, sobie w altance Agaw wyposażoną. Mm. I ostatnio, jak widać, doszły też, po ostatniej aktualizacji doszły także nowe mm, kariery. Jest teraz sportowa bodajże i biznes. Ja... O, to w ogóle się zmieniło. No proszę, proszę, jak ja dawno nie grałam. Co my tu mamy? Tu mamy jakąś małą sypialnię, tu mamy drugą sypialnię. Miała być tylko jedna sypialnia. Czy tu jest telewizor? Tu mamy małą kuchnię. Pierwsze co to zrobimy inną kuchnię. Tak, ale to znajdziemy sobie pracę najpierw. Ło, tutaj zupełnie się zmieniło. No proszę, proszę. Znajdź pracę, da się? Rodzina. Znajdź pracę, o. Ania, znajdź sobie pracę. Już się po, poglądamy po okolicy. Tutaj jest Zest, bodajże rodzinka. O. Biznes, tak, jest nowy biznes.
Jakoś dziękuję. Sportsman ze mnie to nie jest. Astronautka też. Malarka? Nie. O, kulinarną sobie weźmiemy. Tylko do pierwszej pracujemy. Bo jakie tu są jeszcze? Dobra, bierzemy kulinarną. I jaki sobie? Przygotowanie jedzenia, drinków. A co mam jeszcze zrobić? Aha. Mamy przygotować jedzenie. To weźmy sobie, zróbmy coś. Może nie. Najpierw, jeżeli nam starczy, kupujemy lepszą lodówkę. Lodówka, lodówka, lodówka. O, tutaj. Co to? Jakie fajne. Mogę sobie bałwanka tu dać? O, duży ten bałwan. O, choinkę. Ale choinkę, jak będziemy mieć więcej funduszy. Hmm. Wspaniała zamrażarka. Możemy ją sobie kupić. Też wtedy wiem, że i tak będziemy już mieć mało kasy. Okej. Mm. Weź sobie gotuj. Albo zjedz później śniadanie, jajecznicę sobie zjedz. O. Okej, sorry, ktoś mi wszedł do pokoju. Um, no sobie zrobimy jajecznicę, potem... Nie wiem, co możemy w sumie jeszcze zrobić. Możemy, możemy... Jak zdobędziemy więcej kasy, to sądzę, że zrobimy tu taki mały remont, a potem się może przeprowadzimy do jakiegoś innego domku, który mam tam gdzieś zapisany w galerii. Kogo nie spal, proszę cię. Nie, nie mam kasy na to, żebyś... O, zjedz sobie ją. Potem... No to w sumie nie musisz iść. Dobra, ale zjedz. Ogólnie ładna okolica. Mi się tu bardzo podoba w The Sims cztery. O, tu jest ktoś. Ej, właśnie, poznajmy kogoś nowego. Może... Może znajdziemy kogoś. Jezu, dlaczego wszyscy tacy ponurzy, taki idą zgarbieni? O! Potem jak skończysz, możesz pogadać na przykład z... Z... Z tą panią?
Katarzyna Serducho. Tak, potem możesz z nią pogadać. O, albo weź ze sobą talerz i... Hmm. Idź do niej. No tylko szybko. Okej, sorry, bo musiałam pomóc w przygotowaniach świątecznych, no bo wiecie, święta i tak dalej. Um, musiałam pomóc, teraz właśnie wracam. Za chwilę będę biec na zakupy.
Muska Trebe.
Także już w ogóle.
Daflabab.
Co to jest za ładny dom? O, a tu w ogóle mieszkają. Możemy tu podejść i zapukać do drzwi. Podróżuj tutaj, sobie pogadaj z nią.
Oh.
O, dobrze, nie lubisz?
Shimmery Japan.
Tak, sobie pod-, podróżujesz. Bo tutaj wprowadziłam dawno temu mm, rodzinkę. Rodzinka jest dosyć ciekawa, powiem tyle. Bo są w niej dwie siostry. Emma i... Chwila, Emma i... i, i... Chwila, bo zapomniałam. Yy, nieważne, jest to rodzina yy, o nazwisku Cukierek. No cóż, ich w sumie na razie nie widać, jak to wygląda i w ogóle, ale...
Aha.
Czy ty... Tak, yy, oto dziewczyny, Emma Cukierek i... Jak? Kinga? Kinga Cukierek są siostrami. E... <clears throat> I chciałam się z nimi zaprzyjaźnić, bo w sumie... Tak, pokój Emmy... E, Boże, Kingi jest taki bardzo różowy. Tutaj naprawdę dużo się przy nim starałam, żeby dobre, takie delikatne i tak dalej.
Mm. Ta. Espinal.
E, to trzeba potem...
Reading.
A Emmy jest bardziej taki poważny.
Ma.
Taki bardziej smutny i ciemny. W sumie jak sama Emma, która jest taka...
Grinoy. Reba. Grinoy. Tringella Lunge. Stickafish. Yeah.
No, bardzo taka poważna, także one sobie pogadają.
Shalbo. Bempi. Warig.
Na przykład możesz
Crefoba Amiya Shoreb. <laughs>
Rouge.
rozmawiać o
Giba.
Uh-huh. Habini your cap.
zainteresowaniach,
Banasa?
Mm.
plotkować.
Fina
Ej, Kinga, gdzie ty się wybierasz, koleżanko? Kinga, kurczę, masz swój. Pochwal dom, grzecznie pochwal dom.
Glaive Narza. Ah. Ah.
Chodź tu z nim pogadaj.
No. Ah.
Jak nieprzyjemna. Obraziłaś się na Kingę.
Oh, gosh.
Przecież Kinga jest towarzyska.
Lamina Gobla. No. Shimano. Grinoy. Wobble.
As Zombu Monet.
Poznaj. To drzewa trzeba wybić. Tak. No ogólnie no, dziewczyny są takie dosyć śmieszne.
Yoboya Koim. Yanafe Watini.
Open. Mappin.
Zrób u nich sobie, gotuj makaron. Dla, na przyjęcie zrób im, niech się najedzą.
Yep. What's up?
Uh-huh.
No. Sona. Oh no. Uh-huh.
I pff, tak, no. Dzisiaj takie początki były. Dlaczego one wychodzą, żeby się załatwić? Hello.
Maya.
Ej, gdzie są dziewczyny? Aha.
Oh, yeah.
Y, w sumie... Aniu, chce ci się siku. No, <laughs> idź do tej toalety pięknej. Plotkuj o sąsiadach, a potem, potem pobaw się, znaczy pogadaj z dziewczynami.
Ah.
No, idź szybciej. Tutaj w ogóle nie wiedziałam, to są stroju. Tutaj jest taka ciemna, to jest bardziej zielone, a hol jest różowy. Także, no, ogólnie ciekawie się. Mm. Dlaczego? Nie, no to jest śliczne. Ja kiedyś po prostu muszę im
Lamina Galpa Guna.
ogarnąć. Dobra, nie jedz tego. Pogadaj z dziewczynami.
Ah, Larsen. Sipane Fra.
Tak, pogadaj z nimi.
Befete Pelka. Uh-huh.
Mm. I tak, co do innych gier, które będą na moim kanale, to no, na pewno to będzie Don't Starve, jakieś inne gry przeglądarkowe może.
Benib Nitva. Flazzle Pelka. You uh, Melvoy? Nasty be flea. Oh. Gaba Flizza. Ah, Wixona Zarpa. Watanabe.
Uh-huh.
Girgazens. Hishanoi.
A, pff, no nie wiem, no w sumie zależy jakie gry będę mieć, bo w, na Originie jeszcze mam, wiesz co, wrócę do domu.
Yib. Ah. Yanabi Varo? Oh. Rispadrobo.
Na Originie mam jeszcze mm, spore bodajże The Sims trzy, które odinstaluję powoli. Powoli odinstalowywuję, bo to wygląda tak, że odinstalowywuję jeden dodatek, który się strasznie długo odinstalowywuje. Mm. I tak potem już mi się stwierdzam, a w sumie nie chce mi się. I no tak to wygląda i tak jest przez cały czas po prostu. Mm. No, to teraz wrócimy do domku i kończymy ten początkowy odcinek. Em, na pewno na następnym odcinku może coś, może coś jeszcze będzie innego, może coś tu zmienię w domku. A teraz żegnam się, trzymajcie się ciepło i pa!